Jeszcze 7. O, dobra.
Żebym umiała tyle samo sobie sporo. Jest ta łyżeczka?
Słucham?
Jest ta łyżeczka?
Jest, jest. A, to czyja jest?
No to ci daję.
Dobra.
Tej wody. A zaraz to ogarnę.
Co tu ogarniać?
Oj, tak.
Widziałaś ten pałac? Jak tutaj? Ile zostało?
Chciałam, no.
I jak był duży? Teraz sobie można wyobrazić.
Mogę to odsunąć?
<clears throat> No pewnie.
Oj.
Widzisz?
No.
No to tak. Jesteśmy, proszę Państwa, w Warszawie, jak wiecie. Jesteśmy w hotelu Victoria. I jesteśmy po pierwszej nocy w hotelu Victoria. Tak. I możemy podzielić się z Wami tym, jakie mamy odczucia na temat tego hotelu po tej nocy. <clears throat> Przede wszystkim to, jeśli mogę, bo na pierwszym miejscu łóżko.
Masakrycznie dobrze się spało.
To łóżko jest po prostu wybitnie wygodne.
No.
Poważnie.
Jest wygodniejsze niż nasze w domu, a to się...
Jest wygodniejsze niż nasze w domu?
Tak.
Przez tą pościel, czy przez...
Przez wszystko. To jest, ja nie wiem, wszystko mi się tutaj zgadzało.
A pościel jest...
Pościel jest w ogóle taki super materiał, taka tkanina, już pomijam to wypełnienie, ale tak wygodne, tak przytulne, tak przyjemne dla skóry.
Mhm. No fakt.
No masakra.
Fakt. Spójrzcie.
Poduszki też super wygodne.
Poduszki w ogóle są cudowne. <laughs> Też. To, no moim zdaniem,
To jest chyba jakiś top materac taki, wiesz, tutaj, no.
to jest dokładka. Tu jest materac.
Tak.
Tu jest dokładka. <clears throat> Tak to wygląda. Wszystko, no, kiedyś było idealnie czyste.
Coś się tu chyba zadziało, ale ogólnie no trzeba przyznać, że jest dobrze. To, no tu chyba nie ma co mieć wątpliwości, to jest, myślę, naturalny puch. Tak, to jak się trzyma w rękach, czyli tutaj gąski się pewnie przyczyniły do tego. Tutaj tak samo i naprawdę śpi się na tym rewelacyjnie. No może mogłoby to być czystsze, ale ogólnie wiem, to jest nie do zrobienia i
Nie no, to jest nie do zrobienia, Paweł, wiesz. To może być prane, ale to nawet jak jest prane, to potem widać ślady po prostu używania i przy takim przemiale hotelowym to...
wiem. Wiem, no tylko... Ale to jest tak samo jak z kupowaniem samochodu używanego i wiele rzeczy ci nie będzie przeszkadzało, ale wiesz, że ktoś może przyjść i powiedzieć, że później, że no tutaj masz odprysk albo tu jest wgniotka i nie zapłacę tyle.
Tak. No.
I ty też nie możesz tyle zapłacić, bo inaczej się sfrajerzysz, nie? No to tak. Takie porównanie. Te łóżka są oczywiście łączone. To są tak, dwa, no ale dzisiaj możemy powiedzieć jeszcze raz.
No wczoraj mówiliśmy. Mhm.
Tutaj <clears throat> ja później tak się skapowałem, o co chodzi, ale to nawiązuje do tego wykończenia, którym jest obłożony ten hotel od zewnątrz.
Na froncie. Możliwe.
Jeszcze muszę zobaczyć, czy tam są dokładnie takie wzorki. No może to nie jest ten kolor, bo tu jest taki bardziej żółty, a tam jest ciepły biały na zewnątrz. Ale wydaje mi się, że o to tutaj mogło chodzić, prawda?
Nie wiem. Możliwe.
Wychodząc na spacer tutaj dzisiaj spotkałem się w windzie ze znajomymi Niemcami. Oni byli znajomymi dla siebie i rozmawiali po niemiecku.
Niemców to jest
Coś tam skumałem, bo niemiecki miałem.
no.
I rozmawiali o tym, że spało im się kiepsko, bo wentylacjon coś tutaj za głośno i tak dalej.
Głośno, bo ty też tu w nocy wyłączyłeś.
Ja wyłączyłem, ale ja się skapowałem, że my mieliśmy ustawiony na najwyższy tryb.
Aha.
I dlatego. I teraz jest na cichutkim. No ale i tak słychać.
Fakt, ale słuchaj. Znaczy ja to akurat śpię w każdych warunkach. Mi jest totalnie bez różnicy. Na mój sen nie wpływa żaden <laughs> hałas, więc mi to nie przeszkadza.
No. Wiem.
Coś takiego, ale jeśli na przykład tak jak ty jesteś wrażliwy na hałasy, to może być, to może przeszkadzać, nie?
No. I jeszcze, proszę Państwa, z takich odczuć na żywca. Gdyby nie ta kotara, to z tego okna tak wali zimnem.
Jest zimno na maksa.
<clears throat> Jest nieszczelne, wyjątkowo, zwłaszcza tutaj. Jak dostawisz łapę, dostawiałaś tutaj?
Nie, ja tylko jak się zbliżam do tego okna, to czuję.
Tu jest normalnie Masakra.
Ale słuchajcie, to są pierdoły, no nie?
To są pierdoły, tak. Pierdołami też, no można powiedzieć, że tutaj jest brudne okno albo...
Ale nie, no to w ogóle nie sprowadzajmy tego, wiesz, do analizowania pokoju pod tym kątem.
No to są takie głupoty. Właśnie.
Ja po prostu chciałam powiedzieć, że bardzo miło mi się tutaj spało. Bardzo dobrze się spało. Boże, jak się dobrze spało.
Tak. Wyjątkowo.
Nic mi tu nie przeszkadzało. I tyle.
I ja bym chętnie tutaj jeszcze wrócił. To jest taki poziom, że z przyjemnością.
Tak.
Łazienkę jeszcze Państwu mogę pokazać, bo łazienka też jest bardzo wygodna. Jest taka cieplutka, przytulna i tak dalej. Jest nie pierwszej młodości ewidentnie i kilka remontów ma już za sobą.
Mhm.
Poza tym te remonty były robione tak, że tutaj się nie wszystko do siebie pasuje, tak bym powiedział.
Tak.
<clears throat>
Stare do nowego i odwrotnie.
Tak. Ale drzwi są fajowe. Bardzo mi się podobają, ale zobaczcie, tutaj mamy taki styl. Tu mamy coś takiego, tu mamy coś takiego. <clears throat> No i to się no, <clears throat> jakoś się broni. Ale trzeba na to, no widać to po prostu. I jeszcze jedna rzecz z łazienki, to nie odlatuje woda.
No. Tak. Słabo spływa.
Tak, ale ogólnie wszystkie przyrządy do mycia są świetne, są te wszystkie tam kosmetyki i tak dalej. Sterowanie tym wszystkim jest idealne.
Czy o kosmetyki to nic nie pobije Dubaju. W Dubaju <laughs> były tak dużo, no te łazienki zawsze były takie doposażone, w co tylko sobie mogłeś wyobrazić, co jest ci potrzebne.
Tak? Mhm.
Mogłeś po prostu wejść i nie mieć ze sobą nic i <clears throat> było wszystko. Ale no to jest chyba inny standard trochę. Znaczy inny, oni mają inne przyzwyczajenia po prostu chyba.
Tak, ale dla mnie tutaj jest poziom bardzo wysoki i jest ekstra.
Ale super, tak. Mi się też bardzo podoba.
I z przyjemnością się tutaj ze wszystkiego korzysta. No, dla nas akurat minusikiem, drobnym wprawdzie, ale jest brak internetu w telewizorze.
Brak internetu. No. Tak. Jest wprawdzie super radio.
No.
Tam stoi.
Mhm. Super radio, o, takie.
Ale...
Taki standardzik.
No ale nie da się go połączyć na przykład z telefonem albo... Przepraszam. Albo, no, tak.
Wybaczcie to, jak gadamy, ale niedawno się obudziliśmy.
Jest która? 8?
Jest chyba 8 albo przed 8 jeszcze.
Więc... <clears throat> Więc tak.
No to tak. Ogólnie wszystko wygląda naprawdę super.
Mhm.
Bardzo ładnie pachnie na korytarzach, ale to są takie te rozsiewacze tego zapachu, takie punktowe, to czuć.
Mhm, tak, to też. Tak, w niektórych miejscach czuć bardziej po prostu.
W niektórych bardziej, w niektórych mniej, ale pachnie bardzo ładnie.
Na dole przy recepcji też kulturka. Wszystko naprawdę super. No i tutaj siedząc przy tym oknie naprawdę jest zimno.
Zimno. Ja mam gołe stopy i marzną mi te nogi.
Poważnie. Właśnie. I ja mam ochotę od razu to przynajmniej
Tak. Tu masz patyki.
zasłonić. A tu są te. Chociaż tyle.
Mhm.
Bo poważnie wali zimnem.
Tak.
Widzisz, już jest lepiej.
Tak.
A jak się to zasłoni, to już jest idealnie. One są takie podwójne.
Mhm.
Bardzo grube. No to tak. No i jeszcze dzisiaj możliwe, że ocenimy śniadanie. Może na filmie, może nie. Zobaczymy, jakie będą możliwości. I jeszcze w planie mamy basen, ale zobaczymy, czy to wypali, czy nie. Na razie próbujemy się obudzić kawą pierwszą. I zaraz pewnie wypijemy jeszcze drugą. To uszanowanie dla Państwa. Pozdrawiamy serdecznie. A tu jeszcze mamy lampkę do włączenia, która też tak fajnej przytulności dodaje. Tutaj kącik kuchenny. Mini barek oczywiście. To już chyba pokazywaliśmy wczoraj, tak? <clears throat> Co tutaj jest? Jest sporo. No to tak. Fajna jest tapeta na zewnątrz, jak się wychodzi na tym korytarzu. Z takimi jakby pociągnięciami.
Tak?
Tak.
No, tak starego typu.
Mhm. Ogólnie ten taki ząb czasu widoczny tutaj bardzo mi się podoba. To mi wszystko tak tutaj pasuje.
No tak jakby wcale się go nie wcale tak jakby się starano nie pozbywać go wcale.
Nie, nie.
No.
Pomyśl, że to już jest obiekt taki wiekowy, 50-letni.
No tak, a tutaj na przykład masz widzisz, USB, nie? <laughs> Jest jakiś tam element <laughs> nowoczesnych technologii. Chociaż to już nie są nowoczesne technologie.
No to raczej do ładowania, nie?
No tak. A co to jest?
Internet?
Może.
Nie wiem. A tutaj co jest? Aha, to jest tak.
A przykryte pewnie.
Przykryweczka. No dobrze, proszę Państwa. To uszanowanko będzie kichnięcie. Proszę bardzo, ogień.
No właśnie nie wiem.
<clears throat>
A miało być lepiej.
Dobrze, jeszcze tutaj jakąś fotę musimy sobie zrobić. Chodź, Barbara. Tu nas będzie widać. Mhm.
Mhm.
Mhm.